Witajcie kochani w takim króciutkim przesłaniu na potrzebę chwili. Czy ta potrzeba chwili jest teraz? Czy ta potrzeba chwili będzie jutro? Może za tydzień, za miesiąc. Zawsze możecie tutaj wrócić do tego filmiku po takie podpowiedzi, być może po jakąś wskazówkę. Być może po coś, co macie usłyszeć w danej sekundeczce waszego życia. Kto wie, tak? Są to przesłania na potrzebę chwili, czyli nieważne kiedy, nieważne gdzie. Jeżeli taka potrzeba się pojawi, to zapraszam Was do ponownego odwiedzenia tego filmika i wybrania sobie przesłania. Dzisiaj mamy raz, dwa, trzy. Wybierzcie sobie numer. Raz, dwa, trzy. Przesłanie, z której talii ja się napiję herbatki. Powiem Wam, że dostałam pyszną herbatkę od Moniki. Także Monia, dziękuję. Bardzo lubię tą herbatę. I dostałam przesyłkę od Moniki i w prezencie. Bardzo dziękuję. Mam nadzieję, kochani, że wybraliście już talię na wasze przesłania. Ja zostawię sobie te runy na boku, bo może będę nimi dopatrzywać, żeby nie pomylić. Raz, dwa. O, to jest talia numer 1. Przesłanie na potrzebę chwili. Na daną chwilę, na dany moment. Co osoby, które wybrały talię numer 1, powinny usłyszeć? Może śpiew ptaków, kochani, bo u mnie niby już jest 19:40 za 28, a ptaki wciąż śpiewają. Mam uchylone okno i słyszę. Może wy też możecie usłyszeć śpiew ptaków. Dobra. Raz, dwa, trzy. O, pięknie. Piękne macie przesłanie. Na dole mamy runę Uruz.
Piękna runa siły, runa mocy, runa stabilizacji. Ale runa Uruz to też runa, która pozwala nam wyłapać wszystko to, co gdzieś jest w naszej głowie, a chcielibyśmy to wcielić w życie i jakby właśnie wtłoczyć je w tu i teraz. Czyli czas, kochani, żebyście zaczęli realizować swoje marzenia. Ruszajcie po te marzenia. Ruszajcie do przodu, zaczynajcie je wcielać w życie. Ta stabilizacja już jest przy was. Wy już czujecie tą stabilizację. Wy już czujecie się spełnieni. Wy już zaczynacie czuć, może jeszcze nie, bo to się dopiero zadziewa, ale już zaczynacie czuć twardy grunt pod nogami. Wy już wiecie, w którą stronę chcecie pójść. Być może jest to przeprowadzka, być może jest to gdzieś wyjazd, marzycie o jakimś wyjeździe, na przykład do ciepłych krajów. Możliwe, że tak. A jeśli nie, być może będziecie zmieniać miejsce zamieszkania. Ale mam wrażenie, że do waszego życia właśnie przychodzi spokój i stabilizacja. I zaczynacie podążać we właściwym kierunku. W jakim kierunku? W kierunku miłości, w kierunku spełnienia, w kierunku udanego związku, w kierunku samoakceptacji, miłości własnej, asertywności. Co wam to daje? Dlaczego możecie tak iść? Ruszacie w drogę dlatego, że zaczynacie budować swoją pewność siebie. Budujecie siebie na nowo. Odnajdujecie siebie po latach. Sięgacie po takie cząstki duszy, być może których nie używaliście przez dłuższy czas. I teraz przyszedł czas, żeby to pobudzić. Runy mówią, bądź pewny siebie, bądź zwycięzcą, bądź zdecydowany na to, co chcesz osiągać. Z takim nastawieniem, jeśli ruszysz w swoją drogę, zapewni ci to uziemienie, zapewni ci to stabilizację i osiągniesz miłość, osiągniesz spełnienie. Runa Gebo, zwana także darem, rogiem obfitości, miłością. To jest wszystko. Więc ruszaj śmiało, ruszaj śmiało w drogę. Jeśli twoje pytanie było, czy mam zrobić coś, tak, działaj, wcielaj w życie swoje marzenia, ruszaj śmiało, bądź zwycięzcą, kreuj sam swoją rzeczywistość. A zaznasz spełnienia. Takie krótkie przesłanie dla osób, które wybrały talię numer 1. Zobaczymy, co jeszcze mają do powiedzenia karty opiekuńcze dla Was.
Prawda. Mów prawdę. Uczciwość jest przepustką do prawdziwego życia. Piękne przesłanie. Prawda was wyzwoli. Też kiedyś tak było, prawda? Dobra, czyli opcja jedna. Opcja numer 1 za nami. Przypatrzmy się opcji numer 2. Nowa talia. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Mnie się podoba o tyle, o ile. <laughs> Wolałabym, żeby była bardziej taka ujednolicona. O, może w ten sposób. Ale nieważne. Ale jest fajna energetycznie, lubię ją, podoba mi się, jest fajnie, fajnie powiązana z całym klimatem run. Dobrze. Jakie przesłanie mają usłyszeć osoby, które wybrały talię numer 2? Co mają usłyszeć osoby, które wybrały właśnie talię numer 2? Co mają usłyszeć? Raz, dwa, trzy. Ktoś tu się rozwodzi, widzę. Runa Ansus i Was. Przepraszam, Ansus, Ehwas i Mannas. Na spodzie mamy Durisas. Ktoś tu, widzę, się rozstaje. Przynajmniej niektórzy z Was. Czy jest to dobra decyzja? Myślę, że tak, chociaż mam wrażenie, że jeszcze można negocjować warunki. Że jeżeli tylko chcecie, to możecie te warunki negocjować. Jeżeli nie chcecie dopuścić do tego, żeby wasz związek się rozpadł, albo żebyście zmieniali pracę, bo tutaj może być też umowa o pracę. Bardzo możliwe, to nie muszą być sprawy sądowe, bo trochę tak mi się pokazało. To działajcie. Runa Durisas mówi działaj. Działaj. Nie odkładaj rzeczy na później, tylko działaj. Tylko poprzez działanie możesz doprowadzić do tego, by sprawy obróciły się na Twoją korzyść. I nieważne, czy to jest w sprawie pracy, czy to są sprawy sądowe, które się gdzieś tutaj pokazują. Bardzo możliwe, że jeżeli dotyczy to spraw sądowych, urzędowych, to tutaj trzeba by było się odnieść do wyższej instancji. Tak? Do wyższej instancji, kochani, więc ja Wam tutaj Być może podpowiadam, że trzeba by było zwrócić się o pomoc do osoby, która jest kompetentna. Mam wrażenie, że do mężczyzny, który jakby tutaj Wam pomoże poukładać wszystkie te rzeczy, które Was dotyczą. Jeżeli to są sprawy urzędowe, sądowe, jeżeli to są sprawy związkowe, jeżeli tutaj chodzi o pracę, to jest szansa na to, że dostaniecie awans, jest szansa na podwyżkę, ale trzeba się o nią upomnieć. Bez waszego działania nic się nie stanie. O cokolwiek pytacie, runy mówią, wszystko jest możliwe. Otocz się kompetentnymi osobami, otocz się osobami, które mogą ci pomóc, a to wzniesie cię na wyższy poziom. Pomoże ci dojść i zrobić krok wyżej. Ale działaj. Patrzcie, jaka piękna tu jest ta Turisas, bardzo mi się podoba. Widać? Pewnie tak. Czy może w ten sposób. Piękna Turisas, prawda? Prześliczna. Także wy, kochani, tutaj jakiekolwiek plany nie macie, czy chcecie się rozwieść, czy chcecie zwrócić się o podwyżkę, czy chcecie tutaj załatwiać jakieś sprawy urzędowe. Tak, otoczcie się osobami kompetentnymi, kimś, kto może wam pomóc. Bardzo możliwe, że trzeba będzie zasięgnąć rady jeszcze kogoś, kto jest wyżej. I wtedy tak, ale nie odbędzie się to bez działania. Także takie krótkie przesłanie dla was. Dwójeczki i zobaczymy trójeczki. Co dla trójek? Jakie przesłanie? O! Lekcja zaufania. Zaufaj. Zaufaj w to, że cokolwiek się dzieje, dzieje się z przyczyny sił wyższych. Zaufaj w to, że nie zawsze nad wszystkim musisz mieć kontrolę. Odpuść. Powierz rzeczy energiom wyższym. Zaufaj, że los ma dla ciebie wszystko to, co najlepsze. Zaufaj. Zaufaj. I kiedy pozwolisz, by sprawy toczyły się swoim biegiem, kiedy wykażesz się tym zaufaniem, kiedy po prostu odpuścisz, tak? Wszystko zacznie się układać.
Kiedy możemy wykazać się zaufaniem i odpuszczeniem? Kiedy? Kiedy mamy wewnętrzny balans. Kiedy mamy wewnętrzny spokój, wewnętrzną siłę. Kiedy czujemy się spełnieni. Kiedy jesteśmy zharmonizowani. Kiedy jesteśmy pewni siebie, kiedy kochamy siebie. To jest praca na teraz. Spójrz do swojego wnętrza. Spójrz w lustro i zapytaj siebie, czy siebie kochasz. Czy akceptujesz siebie? Czy naprawdę tylko ty możesz poradzić sobie ze wszystkim, co się wokół dzieje? Może czasami warto odpuścić tą kontrolę i pozwolić, by energie wyższe cię tutaj wsparły. Jeszcze dopytam o to Gebo. Pustą runę nie mogę. Właśnie. Ewidentnie los przejmuje kontrolę. Los przejmuje kontrolę, nadszedł czas uzdrawiania twojej karmy. Runa losu, runa karmy. Prawa przyczyny i skutku. Pamiętajcie, by nastawiać się pozytywnie. Pamiętajcie, by dbać o higienę myśli. Pamiętajcie, że to wy jesteście kreatorami waszego życia. Wasze myśli, wasze słowa, energia za nimi płynąca. To wy sprawiacie, że ta rzeczywistość, w której żyjecie, jest taka, jaka jest. Transformacja. Jest to czas transformacji, który prowadzi do totalnego przebudzenia, do wejścia w coś nowego, otwarcia się na coś nowe, na pasję, na finanse, dlaczego nie? Jest to dla was czas transformacji. Pozwólcie sobie na to. Może warto wycofać się troszeczkę do siebie, poprzyglądać się sobie, popracować z runą Gebo. Jeżeli nie wiecie, jak u mnie na kanale jest filmik Praca z runą Gebo. Bo to wszystko prowadzi was właśnie do nowych potencjałów, nowych możliwości, do dobrych finansów. Zobaczymy, do czego jeszcze. Tak, do pewności siebie, do siły. Ruszacie w nową drogę, kochani, ale żebyście mogli ruszyć w tą nową drogę, najpierw trzeba pozwolić sobie na tą transformację. Najpierw trzeba pozwolić na odpuszczenie. Tylko z czystym umysłem. Tylko kiedy odpuścicie te rzeczy, które tak ciągle gdzieś do was się dobijają, kiedy zrobicie z tym porządek, tylko wtedy zaczniecie oddychać naprawdę, myśleć klarownie Poczujecie taką pustkę, ale to nie będzie zła pustka. To będzie tak, jakbyście szykowali mieszkanie, malowali po to, żeby wprowadzić się na nowo. Tak jak tutaj ruszanie w nową drogę. Ja Wam życzę, żeby to, co przyniesie Wam wszechświat, było dla Was jak najlepsze i najpiękniejsze. Zobaczymy sobie kartę opiekuńczą. A ja chyba dla dwójek nie wyciągnęłam karty opiekuńczej. A, dwójeczki to wyciągnę na koniec, jeśli mnie oglądają jeszcze. To jest dla trójek. Taniec. O, tu są dwie, skleiły się, popatrzcie. Pokaż wszystkim, co potrafisz. Dziel się swymi talentami i zdolnościami ze światem. A druga karta jest ulga. Wypłacz się porządnie. Smutek jest bramą do głębi twojej duszy. Czyli ta transformacja też może się stać przez to, kiedy macie zbyt dużo na głowie. Tak jak mówiłam, musicie odpuścić, wypłaczcie się. Pozwólcie, żeby to wszystko z was wypłynęło. A wtedy poczujecie się silni. Poczujecie się sobą i z radością ruszycie w tą nową drogę. Tak myślę. Trójeczki, jeśli mnie oglądacie, to karta dla... Dwójeczki, jeśli mnie oglądacie, przepraszam, to karta dla was. Wybaczcie, że nie dałam wam przy waszej talii, ale karta dla was. Spokój. Zapanuj nad chaosem. Przyjmij ze spokojem fakt, że nie znasz odpowiedzi na wszystkie pytania. Czasami fakt zadawania pytania jest ważniejszy niż odpowiedź, prawda? Takie mam wrażenie. Trzymajcie się wszyscy bardzo, bardzo, bardzo serdecznie, cieplutko. Pozdrawiam Was, kochani, przytulam Was. Dziękuję, że jesteście. Wdzięczna jestem za Wasze komentarze i za wszystkie te dobre słowa, które do mnie płyną. Jesteście niesamowici, naprawdę. Niesamowici. Buziaki dla Was. Pa, pa.